Co byś powiedział, gdybym ci powiedział, że twój kot próbował cię pocieszyć, a ty nawet nie zdawałeś sobie z tego sprawy? W przeciwieństwie do psów koty nie okazują uczuć w sposób, jakiego oczekujemy. Potrafią jednak wyczuć, kiedy czujesz się źle i pokazują to subtelnymi znakami, których prawie nikt nie zauważa. Dziś odkryjesz 10 cichych zachowań, których używa twój kot, aby cię pocieszyć, nawet gdy myślisz, że jest sam. Dajcie znać w komentarzach, czy kiedykolwiek w trudnym dniu poczuliście, że wasz kot zbliżył się do was. Znak 1. Pochylanie się bez patrzenia. Siedzisz na kanapie, może w milczeniu, trochę zagubiony w myślach, a twój kot wspina się obok ciebie. Ale nie patrzy na ciebie. Po prostu opiera się o ciebie. Lekko, jakby przypadkiem. Ale to nie przypadek. To jeden z najbardziej niedocenianych i potężnych gestów, jakie kot może wykonać, gdy wyczuje, że coś jest z tobą nie tak. Przytulając się do twojego ciała, nawet bez kontaktu wzrokowego, mówi: jestem tutaj. Nie musisz nic mówić. Koty z natury nie są inwazyjne w naszą przestrzeń emocjonalną. Szanują ciszę, smutek i pauzy. I właśnie dlatego ten subtelny dotyk niesie ze sobą tak wiele znaczenia. Kiedy opiera się o ciebie w ten sposób, bez zmuszania, jest to sposób na zaoferowanie obecności bez nacisku. Rodzaj cichego pocieszenia, którego niewielu ludzi może zaoferować, ale który koty rozumieją instynktownie. Jeśli to się tobie przydarzy, weź głęboki oddech. Nie wymuszaj interakcji. Po prostu bądź. Ponieważ w tej chwili dzieli się z tobą jedną z największych form uczucia, jaką może dać kot, cichym zaufaniem. To właśnie tymi niemal niewidocznymi gestami koty pokazują, że czują to, co jest w nas, nawet gdy próbujemy to ukryć. Znak 2. Czujność z dystansu. Czy zauważyłeś kiedyś, że twój kot obserwuje cię z daleka? Bez zbliżania się, bez hałasu, po prostu obecny, z jakiegoś kąta domu. Może się wydawać, że to tylko ciekawość lub nuda. Ale kiedy jesteś smutny, przygnębiony lub przechodzisz przez trudny okres, to zachowanie zmienia znaczenie. To emocjonalne przebudzenie. Koty są ekspertami w czytaniu otoczenia, a ty również. Jeśli obserwują cię z daleka, w ciszy i w ciągłym kontakcie, to dlatego, że monitorują twoją energię, twój stan, twój wzorzec oddechu, a nawet dźwięk twojego płaczu. To tak jakby powiedzieć: nie zamierzam naruszać twojej przestrzeni, ale jeśli coś się zmieni, będę tutaj.
To zachowanie jest powszechne u kotów, które mają głęboką więź ze swoimi właścicielami. Nie przybiegają jak psy, ale też cię nie ignorują. Pozostają blisko, czujne, czekając na właściwy moment, aby działać, lub po prostu pozostają strażnikami swojego milczenia. Jeśli twój kot siedzi na szafce, na krześle po drugiej stronie pokoju, a nawet na półotwartych drzwiach i patrzy na ciebie spokojnym wzrokiem, nie ignoruj tego. To cozy sposób powiedzenia. Widzę cię i obserwuję twoje serce, nawet jeśli jest ciche. Znak 3. Nieoczekiwane lizanie. Siedzisz tam, rozkojarzony, i nagle twój kot cię liże. Może to być twoje ramię, twoja ręka, a nawet twoja twarz, lekko i bez ostrzeżenia. Większość ludzi uważa to za zabawne, a nawet za przypadkowe. Ale tak nie jest. To lizanie ma o wiele większy ładunek emocjonalny, niż możesz sobie wyobrazić. W kocim języku lizanie kogoś jest gestem głębokiej intymności. Robią to ze swoimi kociakami, z bliskimi partnerami i rzadko z ludźmi, chyba że istnieje bardzo silna więź. Ale kiedy to lizanie następuje w chwili smutku lub kruchości, niesie w sobie coś jeszcze potężniejszego. Jest to instynkt pocieszania poprzez troskę. Koty uspokajają się, liżąc. To ich sposób na powiedzenie: należysz do mnie. Dbam o ciebie. Kiedy ci to robią, zwłaszcza w spokojny sposób, to tak, jakby próbowały przywrócić ci równowagę z tym, co robią najlepiej. To tak, jakby mówili: gdybym mógł wyleczyć twój ból moim językiem, spróbowałbym. Wielu właścicieli ignoruje ten gest lub natychmiast odpycha kota. Ale następnym razem, gdy to się zdarzy, pozwól na to. Przyjmij tę odrobinę czułości jako rzadki dar, ponieważ w cichym świecie kotów miłość oznacza również lizanie. Znak 4. Mruczenie wyrwane z kontekstu. Leżysz, być może po ciężkim dniu, a twój kot pojawia się znikąd. Wspina się obok ciebie, uspokaja się i zaczyna mruczeć. Ale coś jest nie tak. Nie głaskałeś go ani nie wchodziłeś z nim w interakcję. Po prostu podszedł i zaczął wibrować jak mały silniczek. Dlaczego? Większość ludzi kojarzy mruczenie z przyjemnością i często dokładnie tak to brzmi. Ale niewiele osób wie, że koty mruczą również, aby pocieszyć innych. Badania pokazują, że mruczenie ma lecznicze częstotliwości. Może pomóc zmniejszyć ból, złagodzić napięcie, a nawet przyspieszyć procesy regeneracji, zarówno u siebie, jak i u osób w pobliżu. A gdy kot wyczuje, że czujesz się emocjonalnie rozstrojony, może użyć tego dźwięku jako leku sonicznego. To tak jakby powiedzieć: nie czujesz się dobrze, ale mogę pomóc. Pozwól mi tu zostać i wibrować moim spokojem, aż ty też to poczujesz.
Ten rodzaj mruczenia jest inny. Dzieje się w ciszy, często w ciemności, gdy wszystko jest spokojne. Pochodzi z głębokiego, niemal niewidocznego instynktu troski. A najlepsze jest to, że nie proszą o nic w zamian. Następnym razem, gdy twój kot zacznie mruczeć niespodziewanie, zwróć uwagę na swój własny stan. Być może twój kot zdał sobie sprawę przed tobą, że nadszedł czas, aby wziąć głęboki oddech. Znak 5. Straż cichej nocy. Budzisz się w środku nocy. W domu jest ciemno, cicho, ale gdy otwierasz oczy, zauważasz sylwetkę stojącą w drzwiach. To twój kot. Cichy, po prostu obserwuje. Albo siedzi u stóp twojego łóżka, albo obok ciebie, nieruchomy. Dlaczego tak robi? Wiele osób ignoruje to lub nawet nie zauważa, ale to zachowanie ma swoją nazwę – nocna obserwacja. To wtedy, gdy kot zdaje sobie sprawę, że coś w otoczeniu lub w tobie jest nie tak i postanawia zostać w pobliżu. Nie po to, by się bawić lub prosić o jedzenie, ale po to, by czuwać w ciszy. Koty są z natury stworzeniami nocnymi, ale kiedy decydują się spędzić te godziny, towarzysząc ci w chwilach słabości, mówi to wiele o więzi, jaka między nimi istnieje. To tak, jakby chciały powiedzieć: jeśli obudzisz się przestraszony, będę tutaj. Niektóre koty zmieniają nawet swoje wzorce snu w tych okresach, zamieniając swoje nocne kryjówki na miejsca, w których mogą widzieć lub czuć swojego właściciela. Co więcej, gdy jesteś chory, niespokojny lub pogrążony w żałobie, to zachowanie się nasila. Zauważają to. Więc jeśli zauważysz, że twój kot jest bardziej obecny wczesnym rankiem, nawet nie dotykając cię, nie myśl, że to przypadek. To troska. To instynkt. To cicha miłość kogoś, kto woli cień, ale nigdy nie zostawia cię samego w ciemności. Znak 6. Powolne mruganie oczami, gdy pojawia się smutek. Jesteś cicho, może cicho płaczesz, wpatrujesz się w przestrzeń i wtedy zauważasz, że twój kot cię obserwuje. I robi coś subtelnego. Mruga powoli. Zamyka oczy na sekundę, otwiera je ponownie i nadal na ciebie patrzy. I znowu. Powoli. Spokojnie. Prawie hipnotycznie. Ta prosta czynność, często pomijana, jest jednym z najpotężniejszych gestów zaufania i uczucia w kocim świecie. To tak, jakby mówił: ufam ci. Wszystko jest w porządku. Jesteś bezpieczna ze mną. Ten rodzaj mrugania nie jest tikiem, ani snem. To czysta komunikacja emocjonalna. Koty nie patrzą nieruchomym wzrokiem, gdy chcą przekazać spokój. Instynktownie uczą się, że powolne mruganie jest oznaką relaksu i empatii. A co więcej, oczekują również, że odwzajemnisz gest. Tak, spróbuj mrugnąć powoli. Nie przesadzaj. Po prostu delikatna wymiana.
Będziesz zaskoczony tym, co się stanie. Twój kot może znowu mrugnąć, podejść bliżej, położyć się blisko, a nawet zamruczeć. I podczas tego małego, cichego rytuału dzieje się coś głębokiego. Nawiązuje się więź emocjonalna bez słów. A tak przy okazji, napiszcie w komentarzach. Czy kiedykolwiek zauważyliście ten typ spojrzenia u swojego kota? Czy kiedykolwiek próbowaliście odpowiedzieć powolnym mrugnięciem? Napiszcie mi poniżej. Wasze historie mogą pomóc innym właścicielom zobaczyć, co dzieje się również w ich domach. Znak 7. Nieoczekiwana zmiana miejsca. Na pewno wiesz, że twój kot ma ulubione miejsce. To stałe miejsce. Góra szafy, pudełko na korytarzu, przestrzeń za sofą. Ale w złe dni zauważasz coś innego. Bez niczyjej zmiany, kot zmienia miejsce i siada bliżej ciebie. To nie przypadek. Kiedy twój kot opuszcza swoją zwykłą kryjówkę i przenosi się w miejsce bliższe, nawet jeśli chodzi o położenie się przy drzwiach sypialni lub pod krzesłem, na którym siedzisz, to cichy znak jego emocjonalnej obecności. Nie szuka fizycznego komfortu, ale stara się zapewnić komfort emocjonalny. Koty nie napadają. Ustawiają się w pobliżu, jakby chciały powiedzieć: jeśli mnie chcesz, jestem tutaj. Ta zmiana miejsca jest ruchem empatii. Czują zmianę w twojej rutynie, w twoim zapachu, w twoim głosie i zmieniają swoją strategiczną pozycję, aby podążać za tobą. To niemal tak, jakby byli w trybie dyskretnego nadzoru. Są na tyle blisko, że widzą, co robisz, ale wciąż szanują twoją przestrzeń. Jeśli twój kot robił to w dni, kiedy płakałeś, byłeś chory lub po prostu chciałeś być cicho, wiedz, że to zauważył. I na swój sposób odpowiedział. A czasem największym dowodem miłości nie jest bezpośredni gest, ale prosty akt zmiany miejsca, aby być bliżej tego, co ważne. Znak 8. Lustrzane ziewanie. Jesteś w domu, wyczerpany. Wypuszczasz głębokie westchnienie i nagle twój kot zewa. Może to wyglądać jak zbieg okoliczności. Ale nauka i obserwacja kociego zachowania mówią co innego. Może to być emocjonalne odbicie. Koty są mistrzami w wychwytywaniu subtelności. Wyczuwają, kiedy zmienia się twój oddech, kiedy opadają ci ramiona, kiedy pomieszczenie staje się gęstsze. A czasami w odpowiedzi na to ziewają. Nie ze snu, ale z empatycznej reakcji na twój stan emocjonalny. Ziewanie jest sposobem kota na rozładowanie napięcia. Kiedy kot wyczuje, że jesteś zestresowany, niespokojny lub smutny, ziewanie może być próbą przywrócenia spokoju w otoczeniu. Co więcej, w domach, w których istnieje silna więź, koty uczą się synchronizować zachowania ze swoimi właścicielami. Jeśli się relaksujesz, a twój kot zewa zaraz po tobie lub w tym samym czasie, może to być znak jego ciała. Jestem z tobą. Oddychajmy razem.
To prawie niewidoczny znak i dlatego jest tak piękny, ponieważ pokazuje, że więź między wami wykracza poza słowa, rozkazy czy wymuszone uczucie. To energia, harmonia, objaw cichego współistnienia i głęboko uczuciowy. Więc następnym razem, gdy ziewasz, a twój kot robi to samo, uśmiechnij się w duchu. To tak, jakby twój kot mówił: poczułem, że puściłeś ciężar. Teraz moja kolej. Znak 9. Ciche miauczenie bez wyraźnego powodu. Jesteś sam, może w ciszy, rozmyślając o życiu i nagle, znikąd, twój kot podchodzi do ciebie i wydaje ciche miauczenie. Nie jest to miauczenie głodu ani zabawy. Jest niskie, niemal nieśmiałe, jakby cię wołał, ale niczego nie żądając. Ten rodzaj miauczenia jest formą bezpośredniej komunikacji emocjonalnej, którą wielu właścicieli ignoruje. Kiedy kot wydaje ten dźwięk w spokojnych lub delikatnych momentach, testuje otoczenie. Czy wszystko w porządku? Czy mogę teraz wejść do twojego świata? To dźwięk empatii. Rodzaj połączenia, który nie czeka na odpowiedź werbalną, obserwuje twoją reakcję. Jeśli weźmiesz głęboki oddech, jeśli na niego spojrzysz, jeśli wyciągniesz rękę, jest bliżej. Jeśli go zignorujesz lub będziesz przytłoczony, może się oddalić, ale nadal tam jest. Ponieważ to miauczenie nie prosi o uwagę. Oferuje obecność. To cozy odpowiednik sytuacji, w której ktoś delikatnie puka do drzwi twojej sypialni i pyta bez słowa. Czy mogę tu zostać z tobą na chwilę? To miauczenie pojawia się zazwyczaj w dni, kiedy czujesz się inaczej. Emocjonalnie wstrząśnięty, zmęczony, z zagubionym spojrzeniem w oczach. A największe piękno tkwi właśnie w tym. Twój kot to zauważa. I odpowiada w najdelikatniejszy sposób, jaki zna, miękkim, niemal nieśmiałym dźwiękiem, który mówi: zauważyłem. I zależy mi. Znak 10. Cisza wokół domu. Wstajesz z łóżka i idziesz do kuchni. Potem do łazienki. Potem do sypialni. I nie zdając sobie z tego sprawy, on tam jest. Twój kot nie miauczy, nie prosi o jedzenie, nie skacze na ciebie. On po prostu podąża za tobą. Spokojnie, prawie niewidocznie. Jak cichy cień. To zachowanie jest czymś więcej niż tylko ciekawość lub rutyna. Kiedy twój kot podąża za tobą po domu, nie nalegając na nic, ćwiczy to, co wielu ekspertów nazywa empatycznym towarzyszeniem. To cozy sposób powiedzenia. Nie chcę zmieniać twojej ścieżki. Chcę po prostu iść z tobą.
W dni, kiedy czujesz się emocjonalnie roztrzęsiony, niespokojny lub po prostu smutny, to zachowanie często się nasila. Twój kot zauważa twój niższy poziom energii i cięższy oddech i postanawia nie zostawiać cię w spokoju, nawet jeśli myślisz, że tak jest. W przeciwieństwie do psów, które mogą być pobudzone lub domagać się uwagi, koty podążają w milczeniu. Obserwują. Idą za lub obok. Bez pytania, bez naciskania. Po prostu stają się obecne. I często ta subtelna obecność jest dokładnie tym, czego potrzebujemy. Kimś, kto nie próbuje niczego naprawiać, nie przerywa ciszy, ale też nas w niej nie opuszcza. Jeśli twój kot ci to robi, wiedz, że mówi w najczystszy sposób, jaki zna. Nie rozumiem twojego bólu, ale nie pozwolę ci przechodzić przez to samemu. Teraz, gdy znasz te 10 cichych znaków, możesz spojrzeć na swojego kota w innym świetle. Możesz zdać sobie sprawę, że zawsze tam był, próbując, na swój sposób, zaoferować ci coś, czego nie każdy człowiek potrafi dać, obecność bez osądu. Koty nie mówią, ale mówią. Oczami, ogonami, ciszą, drobnymi gestami, których prawie nikt nie widzi. A najbardziej wzruszające jest to, że robią to nawet wtedy, gdy my nie odwzajemniamy się tym samym. Nie oczekują oklasków. Nie domagają się wdzięczności. Po prostu zostają. Blisko. Z miłości. Więc następnym razem, gdy będziesz smutny, nie bądź zaskoczony, jeśli pochyli się bez patrzenia, miauczy bez powodu lub podąża za tobą, jakby nie wiedział, dokąd iść. On wie. Idzie tam, gdzie twoje serce prosi o pomoc. A teraz, gdy już wiesz, jak interpretować te znaki, oddaj. Z szacunkiem, spokojnie, z prawdziwym uczuciem. A teraz napiszcie w komentarzach, które z tych oznak pokazał wam wasz kot, a wy zauważyliście je dopiero teraz. Jeśli ten film pomógł ci lepiej zrozumieć miłość twojego kota, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. Będzie jeszcze wiele takich treści. I pamiętaj, czasami najprawdziwsza miłość nie wydaje dźwięku. Po prostu zostaje.